Już? Leci? Leci. Dzień dobry moi kochani. Dzisiaj zaczynamy vloga z auta, dlatego że zapomniałam nagrać wcześniej, a jadę do sklepu, jadę do Action, jadę do Biedry zrobić na weekend zakupy. Dobrze, że jadę sama z Donią, bo jakby pojechali chłopacy, to by było grubo. Także zaczynamy. Jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że jadąc na zakupy spisałam sobie listę, czego nie mam, co bym potrzebowała, czego nie, no to nie piszę, wiadomo. Mam pytanie do Was, czy Wy jak jedziecie na zakupy, to spisujecie sobie taką checklistę, czy jedziecie na żywioł tak zwany? I jeszcze jedno pytanie, czy jeździcie na zakupy najedzeni, czy głodni? Bo ostatnio, wiecie, Donię zabrałam na zakupy, jakoś głodna była, nie bez śniadania, bo to jak wiecie, jak ktoś śpi do 10, to bez śniadania jeździ na zakupy. To tyle nakupowała, ona będzie jadła, ona ma apetyt na to, ona strasznie to lubi i w ogóle to zje. I mieliśmy tyle jedzenia, że chyba nie byliśmy w sklepie z 6 dni w sumie. No, także teraz jedziemy do Biedronki, zobaczymy, co tam mają. Jeszcze chciałam Wam powiedzieć jedną rzecz, bo teściowa dzwoniła do mnie, że u nich mają gazetkę z Biedronki i jest tydzień włoski w Biedronce. I trochę też dlatego tu przyjechałam, bo interesuje mnie kawa Kimbo. Już kiedyś teściowa jeszcze przywoziła ją z Włoch, bardzo dobra była też. Trochę inna od tej Lavazzy Oro Złotej. No więc ją spróbuję. Tylko ja nie wiem, czy to jest takie synchro, że we wszystkich, wiecie, Biedronkach, czy tylko w lokalnych albo w niektórych wybranych, bo pewnie w wybranych. Ale my mamy tutaj taką jedną dużą Biedrę, więc myślę, że jak ma być, to będzie właśnie w niej i zobaczymy, co tam są za produkty włoskie. Stąd to my nic nie bierzemy. O, kwiatki. Ten by był ładny, taki maciupki, to taka dracena jest. Taka palma, wiesz, mała.
Hamhe co? Hameadorea Beka.
I co?
No jak to rośnie?
A ja tam wiem. Poczytaj, co to potrzebuje.
Podlewanie regularne, miarkowanie, roślina dekoracyjna. A, czyli do domu.
A, czyli dekoracyjna. A, to li.
Czyli możemy ją wziąć?
Jak ona się nazywa?
Coś ci to mówi? Też mi nic.
Nic, zupełnie mi to nic nie mówi. Tak wygląda na razie nasz kosz. Donia mówi tak: mamo, czy nie ma cytryn bez plastikowego opakowania? I przyniosła mi takie. Ale tamte były bio, a te nie są. Jak tam się bawisz?
No ja super.
Soki tłoczone to nie, bo one są gotowane na pewno. Ta pizza z kurczakiem to Igora faworyt, to mu wzięliśmy. Znalazłam tą kawę Kimbo, jest crema classico i espresso Napoli. To którą, Donia? Ta jest ostrość 10 na 13, a ta jest 7 na 13, więc panini, no.
Panini. Panini.
Fredzia robi panini.
Niech mi zrobi.
A to jest? To jest tydzień włoski na tym regale, możemy sobie zobaczyć. <laughs> A, to jest tydzień włoski, a.
O, parmigiano gorgiano.
Co to jest? Sos?
Pewnego rodzaju. Twój stary to jest. Sos pomidorowy z serem.
Dobra, ja zadecydowałam, że wezmę tą.
Z serem on jest. Ale do czego on na przykład jest? Na sos pomidorowy.
Do czego? Do makaronu, nie?
To uwielbiam makaron.
Jest serek ricotta, który weźmiemy, bo jest bardzo dobry. I tą mozzarellę weźmiemy do...
Naprawdę jest ricotta.
No, bierzemy tą ricottę.
Zróbmy coś dzisiaj, na przykład jakiś makaron.
Makaron?
Albo jedzenie jakieś po prostu.
To bierzemy tą ricottę, dwa opakowania. I my jedną mozzarellę. A szynkę to już weźmiemy na mięsny, bo wiecie, my mamy mięsny.
Co to są w ogóle za jakieś...
Same mamy mięsny w Biedronce.
Czy to jest pod pizzę?
Spód pod pizzę, no.
Amazing!
Stracciatella, tam masz później makarony.
Nie były dobre, jak kupiłam.
One jedne są z serem, jedne z twarogiem z pomidorami, a ja z tym workiem cały czas.
Ja wzięłam z pomidorami. Wyrzuć ten worek.
Dobra, dobierzemy.
Yesterday I told you I think that we made a mistake. 'Cause you and I, we lost our sight. It's all about give and take. I don't wanna see when you're at parties with Ollie and the others. You know I really got along with him and your family. Your ex got barely so. Did we do it right?
Podobno tak.
You know, no, no. Did we speak from our hearts so we could make it right?
No.
Without a fight.
Jak tam, Donia, było na zakupach?
Potężnie fajnie.
<laughs> Potężnie fajnie. Idziemy do samochodu, zaniesiemy to, nie?
A ty zaparkowałaś tyłem, ja? Fajnie masz.
Ja tak zawsze robię. Ja tak zawsze parkuję. Masz jakiś problem?
Duży.
No właśnie.
Ona ma jakiś problem do parkowania tyłem.
Zaraz buchnę, patrz.
No, aj, uważaj na mój fur. <laughs> Chodź. Dobra, Donia poszła odprowadzić koszyk. Kupiliśmy sobie takie lody. Bardzo dobre one są lody. I będzie mnie namawiała na jedzenie tych lodów. A ja nie jestem taka uparta znowu, żeby tam lodów nie zjeść, prawda? Nie, Donia? Mama nie jest taka uparta, żeby takich lodów nie zjeść dobrych, nie?
Nie, masz w ogóle słabą, silną wolę masz.
Dobra, zrobiliśmy zakupy z sobą. Jeszcze musimy jechać po chleb, bo wiecie, z Biedronki to rzadko tam.
A ja tu wzięłam dwa różne smaki pewnego rodzaju. To jest raspberry. A nie, to jest tylko inny lód. To jest, czy co?
To jest inny smak, malina i wiśnia, nie?
Nie, to jest i tak, i tak raspberry. Czyli i tak, i tak malina. To nie wiem, co to jest za...
Dobra, to jadzie. Jedzie mama twoja. Przyjechałam do Action. Zrobimy sobie zakupy. Znaczy, żartuję tam zakupy. Igorowi poduszkę kupię, bo ostatnio mu kupiłam, słuchajcie, wziął ją do ręki. Pytam go w domu, ty Igo, a gdzie jest twoja poduszka? Nie wiem, gdzieś na cukierkach chyba odstawiłem.
Jezu, jak ja uwielbiam tu być.
No. Zobaczcie, jak pusto. Nikogo nie ma. Nikogo nie ma w domu, ale my jesteśmy.
Mamo, mogę wszystko?
Nie, nie możesz wszystkiego. Miseczka taka drewniana, a do czegoż tobie taka miseczka drewniana?
Nie wiem, ja lubię jeść. To znaczy...
Świece.
<laughs> Nie wiem, smile.
A ono jest na baterię, tak? Czy takie po prostu do odpalenia? O, to jest fajne.
Nie, to jest... Nie.
To jest niefajne? No, słuchajcie, Action jak Action, tutaj można wszystko kupić.
Uwielbiam tu być.
Koce, jakie malutkie globusiki, zobaczcie. Ładne? Dekoracje ogrodowe, zobaczcie.
Cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Jestem Donia. I dzisiaj...
Ona jest Donia, ale to nie jest jej kanał.
Mamo, spiżarnia cała. Dawaj, kupujemy te pojemniki.
Nie, nie kupujemy. Po co przyszłam? Po poduszkę.
Lecimy spontan.
I idę po poduszkę. Nie ma to tamto. A jeszcze miałam zobaczyć...
No właśnie, widzisz.
A to jest takie... Igor kopnie piłką i poleci, wiesz, to się nam nie nadaje. Idziemy, Donia.
Co to jest? A tu jest. Dlaczego oni tutaj Ja nie umiem po niemiecku.
Szprechać?
Ja umiem tylko po Poland. English ewentualnie.
Dobra, idę tam dalej.
No to idź.
Nagrywam, jestem w domu, dojechałam, słuchajcie, byłam tak, w Biedzie, w Actionie i
W biedzie i w Actionie.
w Intermarché.
A.
Gdzie tam? Tak szybko do domu. Słuchajcie, najpierw Wam pokażę, co kupiłam w Action.
To jest z Action.
To jest z Action. I kupiłam ten majonez z Action, bo wiecie co, my mamy lepszy majonez, nasz pomorski jest naprawdę super, ale ja lubię sobie taką ścieżkę zrobić, a z tamtego tak nie mogę, muszę go łychą wydobyć, więc kupuję ten. Czasami przekładam jeden do drugiego, wiecie o co chodzi, a chodzi o tą butelkę.
Później w Action kupiłam Igorowi poduszkę, bo on ma taką profilowaną z taką dziurą, wiecie, na rękę tutaj, ale już jest trochę za mała i dzisiaj rano patrzę, jak on śpi i mówię, o dzieciaku, kupię ci tą, co ja mam, bo to, co ja wam kiedyś pokazywałam te poduszki, kupiłam dla mnie, za tydzień kupiłam Dominice, bo jej się <laughs> bardzo dobrze na niej spało u mnie. No i teraz kupiłam Igorowi. Ja ją polecam, słuchajcie. Ja naprawdę jestem wymagająca co do poduszek. One są w Action po 59 zł, ale są idealne. Wydaje się, że są takie wielkie, ale jak człowiek się na nie położy, to on tak elegancko się dopasują i nigdzie nie cisną. Super są poduchy, naprawdę. Więc kupiłam ją dla Igora teraz i od razu kupiłam mu do nich taką poszewkę, bo on ma taką pościel, wiecie, wielokolorową. I ta poszewka z oryginalnej pościeli do poduszki będzie za mała, bo to jest taka wąska, a ta jest standardowa na tą poduszkę. Później kupiłam sobie jeszcze dwie poduszki białe, czysto białe. Ja uwielbiam białą pościel, wiecie, bo białe to jest białe, można ręcznik biały wygotować i wszystko. No i to są dwie poszewki na poduszki tradycyjne. No i kupiłam Dominice komplet pościeli, takiej hotelowej, białej. Były w Action, one są, słuchajcie,
Aż sobie dzisiaj w pokoju posprzątam chyba pod tą pościel.
ta firma też produkuje ręczniki, ja kupuję od nich ręczniki. Są mega super, miękkie, duże, bardzo chłonne. Ja jestem z nich bardzo zadowolona i dlatego tą pościel wzięłam, bo jeszcze była jakaś inna firma za 75 zł tej pościeli, ale chyba nie była tak fajna. Tak nie była fajna. To jest 100% bawełna satynowa, więc wiecie, to jest fajny materiał, taki szlachetny. No i <clears throat> wiecie, co ona mi tu pokazuje? Wy nie widzicie. To jest jej pościel, tej gwiazdy, bo chciała mieć czysto białą. Kupiła sobie taki dmuchacz. Wiecie, trochę daje, daje, trochę daje.
Przy biurku sobie powstał.
Przy biurku sobie postawi. Kupiła taki wentylator mały.
A, to jest śliczne.
I kupiła super klej do ceramiki i takich rzeczy. Oni tam mają takie po trzy pakowane. Nigdy go nie miałam, więc nie wiem, czy to jest dobre. I kupiła sobie proteinowe batoniki.
Nie, to for fun.
Ona ruszyła kamerą.
O, sorry, przepraszam bardzo.
For fun. Dobra, to wszystko. Aha, jeszcze kupujemy w Action taką karmę dla mamy psa, bo jest antyalergiczna bez kurczaka i ona taką preferuje, no więc jej pasuje i ją kupiłam. I jeszcze takie kupujemy Donia, pokaż tam z tamtej torby, pokażę.
Nie, nie pokażę.
Ja tego nie jem. To są takie lody.
Tak.
Takie drinki 0%, takie coś, takie lody. Dzieci to zamrażają. I Donia mówiła, o, z lodówki poprzedniej. Takie różne smaki. No to kupiliśmy, to też. A jak piszą zero alkoholu, bo najpierw napiszą, że drink, a później piszą, że zero.
Nie wiem, co to jest, ale kupiłam to, bo fajnie wygląda.
Aha, nie wiem, co to jest, to jest słodycz jakaś.
Otworzymy to teraz na wizji pewnego rodzaju.
To wszystko jest z Action?
Tak, mi się wydaje.
Takie zakupy były w Action.
O Boże, patrz, to jest taki czekoladowy.
Żelek?
Wydaje mi się, że tak.
Taki żelek czekoladowy. Dobra, ja teraz nie chcę, bo kawy nie.
No sé qué tú ves en mí, mi
Zjedliśmy te lody, co widzieliście
Mamo, to jest
amor.
to?
toffee.
No dobra.
Ya no dejes de mirarme.
To jest tofi.
Ya me gusta quién soy.
Bardzo dobre. Dobra, muszę wypakować zakupy z Biedronki, wiecie, do lodówki poukładać.
Contigo me siento en control.
Tutaj są zakupy z Biedronki i teraz ty będziesz mówić widzom, co kupiłaś.
Perdí el balance en este momento poco
A
Zakupy z Biedronki szybko wam pokażę.
humor. Se volvió ese chico que habló en mis canciones. Esas madrugadas y hermosas conversaciones. Se volvió ese chico que quería ver.